Gorąco zachęcam do odwiedzenia malowniczego, gospodarnego i wyjątkowego Grabowa nad Prosną. Można tutaj zobaczyć wiele wspaniałych zabytków. Jednym z nich jest dwór z przełomu osiemnastego dziewiętnastego wieku, dwór hrabiny Heydebreck, obecnie siedziba Urzędu Miasta i Gminy w Grabowie nad Prosną.
Wyruszamy na wycieczki historyczne po gminie Grabów nad Prosną. Samo miasto Grabów, jak i cała gmina, poprzez swoje położenie przy rzece Prośnie, która była naturalną granicą, tworzyła mieszankę narodowościową, kulturową i wyznaniową. Dzisiaj jesteśmy w Grabowie nad Prosną, ale odwiedzimy takie miejscowości jak Bukownica, Marszałki, Chlewo, Giżyce czy Bobrowniki. Zaczynamy!
Tym razem znajdujemy się w Marszałkach. Za moimi plecami znajdują się pozostałości po majątku wybudowanym przez hrabinę von Bismarck-Bohlen. To miejsce stanowi dzisiaj historyczny atut, jak i wizytówkę tego miejsca.
Historia budynków, w których obecnie swoją działalność prowadzi Dom Pomocy Społecznej, jest bardzo ciekawa. Pod koniec dziewiętnastego wieku, a ściślej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, hrabina von Bismarck-Wellbohlen, synowa kanclerza Bismarcka, którego nazywano Żelaznym, po stracie męża postanowiła zająć się działalnością charytatywną, a ściślej założyć sierociniec dla dziewczynek. Tak powstaje kompleks stylowych budynków składających się z niewielkiego dworku zajmowanego przez fundatorkę, okazałego tak zwanego budynku głównego zamieszkiwanego przez sieroty, budynków gospodarstwa rolnego, to jest chlewni, obory, spichrza, czworaków, w których mieszkają robotnicy, i stajni. Z nich hrabina była bardzo dumna. Jak wieść głosiła, kochała konie. Majątek hrabiny Bismarck von Bohlen prowadzony był wzorowo, jednak nie z tego słynął, a z sierocińca. Schronienie znajdowały w nim niemowlęta i dzieci wszystkich wyznań. Hrabina potrafiła uszanować wiarę swoich podopiecznych. Najstarsi mieszkańcy wsi pamiętają jeszcze, jak dzieci katolickie na przepięknie ustrojonych furmankach jechały do pierwszej komunii świętej do parafii w Doruchowie. Dziewczynki miały zapewnioną dobrą opiekę, uczyły się różnych zawodów, najczęściej tych, które później przydawały się przy prowadzeniu gospodarstwa domowego. Wydarzenia opisane wyżej opowiedziała była wychowanka sierocińca, pani Maria, mieszkanka Domu Pomocy Społecznej. Pani Maria, którą hrabina zabrała ze sobą do Berlina, po wielu latach powróciła tam, gdzie się wychowała. Sierociniec w Marszałkach prowadzony był do roku tysiąc dziewięćset osiemnastego. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości hrabina Bohlen likwiduje sierociniec i wraca do Niemiec. Majątek zostaje sprzedany. Niestety, po kilku latach jego nowy właściciel bankrutuje i Urząd Ziemski w Poznaniu przejmuje włości. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym za zasługi dla ojczyzny ziemię wraz z budynkami otrzymuje pułkownik Mamica, kapelan wojskowy, który w latach trzydziestych dwudziestego wieku sprzedaje majątek księżom salezjanom.
Księża w budynku sierocińca tworzą małe seminarium. Stajnię modernizują na kościół. Powstaje parafia pod wezwaniem Chrystusa Króla. Od tej pory zaczyna się drugi okres dla marszałek. Właśnie dzięki Salezjanom ośrodek tętni życiem. Salezjanie, podobnie jak hrabina Bohlen, prowadzą gospodarstwo rolne. Oczywiście jest to gospodarstwo wzorcowe. Tu właśnie młodzież wiejska uczy się, aby w przyszłości być dobrymi gospodarzami. Działalności swojej Salezjanie nie ograniczają tylko do prowadzenia seminarium i gospodarstwa. Prowadzą również zajęcia kulturalne i sportowe z młodzieżą, która do Marszałek dociera niekiedy z odległych stron. Przedstawienia teatralne wystawiane przez kleryków cieszą się ogromnym powodzeniem. Powoli Marszałki stają się kolebką życia kulturalno-sportowego okolicznych terenów. Niestety, wybuch drugiej wojny światowej przerywa dobrze rozwijającą się działalność. Salezjanie brutalnie wyrzuceni przez okupanta zmuszeni są opuścić Marszałki. Część z nich trafia do obozów koncentracyjnych Dachau, Mauthausen i Gusen. Niemcy w budynkach organizują szkołę Hitlerjugend. Butna młodzież hitlerowska niejednokrotnie stawała się postrachem dla i tak zgnębionych mieszkańców wsi Marszałki i Bukownica. Po pięciu latach okupacji nadeszła upragniona wolność, ale z pozoru. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Salezjanie wracają, myśląc, że nadal będą mogli działać tak jak przed wojną dla dobra społeczeństwa. Mylą się. Nowa władza jest czujna. Wprowadza zakazy, ograniczenia i represje. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w Marszałkach, w byłym dworku hrabiny, obecnie pustelnia salezjańska, zostaje internowany arcybiskup Baraniak. Władze komunistyczne w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku nakazują opuścić w przeciągu dwudziestu czterech godzin seminarium i gospodarstwo. Nie zlikwidowano jedynie parafii. Po wielkim majątku Salezjanom pozostaje tylko kościół, plebania i dwa hektary ziemi. Decyzją władz powstaje tu państwowe gospodarstwo rolne. W ciągu dwóch lat bankrutuje. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku podjęto decyzję o utworzeniu domu starców dla stu osiemdziesięciu osób, kobiet i mężczyzn. I tak rozpoczyna się trzeci etap historii budynków. Osiedlają się w nich pierwsi pensjonariusze.
Różny był ich przekrój społeczny i intelektualny. Budynki nie były przystosowane do tego rodzaju działalności. Sale mieszkalne dwudziestoosobowe, ogrzewane piecami kaflowymi, niedostateczna ilość sanitariatów, jedna łaźnia. Wokół domu teren bardzo zaniedbany, po zlikwidowaniu przez P G R pozostały zachwaszczone łąki i park. Dla pensjonariuszy i pracowników były to bardzo trudne lata. Zbyt dobrze pamiętający krzywdę księży, okoliczni mieszkańcy wrogo nastawieni byli do placówki. Wiele lat musiało upłynąć, aby wzajemna niechęć ustąpiła zrozumieniu. Salezjanie po wielu latach bezskutecznej walki o odzyskanie dóbr, widząc nieszczęście starych ludzi, zaczęli odwiedzać ich, niosąc duchową posługę. W placówkach tego typu niewielu ludzi było chętnych do podjęcia pracy, zresztą bardzo marnie opłacanej. W końcu pracę znalazły tu siostry zakonne Elżbietanki, zmuszone do opuszczenia swojego szpitala mieszczącego się przy ulicy Łąkowej w Poznaniu. Właśnie one przyczyniły się do pojednania między wsią, salezjanami a podopiecznymi i pracownikami z domu starców. Siostry nie tylko pełniły funkcję pielęgniarek, ale były powierniczkami podopiecznych. Czuwały i dbały o nich. Ponadto wbrew zakazom powoli wprowadzały do życia zakładowego modlitwę, organizowały wyjścia do kościoła. Z czasem oblicze domu zmienia się w wyniku systematycznych prac modernizacyjno-remontowych. Placówka staje się nowoczesnym obiektem odpowiadającym obowiązującym standardom. Postawiono na ekologię i ochronę środowiska. Na przełomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego i dwutysięcznego roku zbudowano oczyszczalnię ścieków. W dwa tysiące pierwszym modernizuje się kotłownię węglową na olejową, obecnie już gazową. Planowane jest odtworzenie pierwotnej szaty roślinnej, tak zwany kompleks ogrodowo-parkowy, w tym park różany. Budynek wyposażono w odpowiednią liczbę pokoi, łazienek, toalet oraz inne niezbędne pomieszczenia. Salę kominkową, stołówkę, kuchenki podręczne, warsztat terapii zajęciowej i kawiarenkę. W czasie blisko pięćdziesięcioletniej działalności jednostka jest kilkakrotnie reorganizowana. Z domu starców dla stu osiemdziesięciu osób staje się domem pomocy społecznej dla przewlekle somatycznie chorych, obecnie dla stu czterdziestu mieszkańców. Od roku dwa tysiące szóstego dom świadczy usługi zgodne z wymaganym standardem i posiada pozwolenie na bezterminową działalność, wychodząc naprzeciw potrzebom mieszkańców i obowiązującym przepisom prawa.
Chlubą mieszkańców wsi Marszałki, jak i całej gminy Grabów nad Prosną jest orkiestra dęta Don Bosco. Początki istnienia orkiestry wskazuje się aż na lata tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć czterdzieści siedem, gdy to tworzyła się ona z księży i alumnów z niższego seminarium duchownego. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy uznano za początek parafialnej orkiestry Don Bosco. Głównym jej założycielem był ksiądz dyrektor Władysław Chmiel, późniejszy proboszcz parafii Chrystusa Króla w Marszałkach. Od początku działania orkiestra uświetniała wszystkie uroczystości kościelne. Jej rozkwit nastąpił jednak w roku dwa tysiące trzynastym, gdy dyrygenturę objął Mirosław Felich. Zadbano o wygląd muzyków, zakupiono mundury, które ujednoliciły wygląd orkiestry. Trzeba również pochwalić się ogromnym postępem muzycznym, jaki następuje z roku na rok. W ciągu sześćdziesięciu lat istnienia w orkiestrze grało ponad siedemdziesiąt sześć osób.